Szanowni Państwo, znajdujemy się przed budynkiem Urzędu Miejskiego w Olszynie. Jest to obiekt, który był przyjęty przez nas kilka lat temu. Zainwestowaliśmy określone pieniądze, na które, które oczywiście pozyskaliśmy w formie dotacji z Urzędu Marszałkowskiego. Od trze- trzech lat jesteśmy w nowym obiekcie, w którym znajduje się Urząd Miejski, znajduje się Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Posterunek Policji i Straż Miejska. Warunki pracy radykalnie się poprawiły. Budynek jest przystosowany dla osób z niepełnosprawnościami. Może w każdej chwili, w każdej chwili przyjmować wszystkich interesantów. Jest oczywiście wewnątrz winda, którą wykorzystują zarówno dzieci, jak i osoby starsze w tym obiekcie.